Uchwalenie Konstytucji trzeciego maja było błędem, które kosztowało Rzeczpospolitą niepodległość. Może, gdyby nie jej uchwalenie, to mapa etniczna naszej części Europy z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku zamiast wyglądać tak, wyglądałaby tak. Gdzie polski żywioł dominowałby na większym obszarze Ukrainy, Litwy i Białorusi, a zachodnie części kraju uległyby mniejszej germanizacji. A może wręcz odwrotnie, uległyby polonizacji. Cofnijmy się jednak najpierw do roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego. Obóz reformatorski uległ gorączce zmian i wprowadził Konstytucję trzeciego maja, która pogrążyła Rzeczpospolitą obojga narodów. Lekarstwo przyniosło śmierć, albo inaczej, bardziej współcześnie, mission failed successfully. W tym scenariuszu chciałbym przedstawić, co by się mogło stać, gdyby polskie elity wykazały się większą, nazwijmy to, realpolitik. I gdyby dopisało szczęście oczywiście. Mianowicie, jak mogłaby wyglądać droga do przetrwania, <laughs> a raczej dotrwania do lat okresu napoleońskiego, który niczym pierwsza wojna światowa sto lat później pogrążył Stary Świat. A co może i nawet ważniejsze, pogrążył państwa rozbiorowe w przegranych wojnach przeciwko rewolucyjnej Francji, a później Francji Napoleona. Chciałbym też przedstawić, jakby mogła wyglądać Polska na początku dwudziestego wieku w kwiecie Belle Époque, gdy do rozbiorów, gdyby do rozbiorów nie doszło. Jakby posiadanie własnego państwa zmieniłoby Polskę i Polaków. Choć tę kwestię omówię jako osobny film. W roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym wybucha wojna rosyjsko-turecka. Jest to okres, kiedy protektorat Rosji nad Rzeczpospolitą słabnie. Jest to czas, kiedy obradował skonfederowany Sejm Wielki, uchwalając wiele ważnych reform, których Rzeczpospolita nie widziała od czasów ruchu egzekucyjnego ponad dwa wieki wcześniej. W tym czasie Rzeczpospolita wchodzi w sojusz z Prusami w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym. Udało się w tym czasie wprowadzić ofiarę dziesiątego grosza, która miała zostać przeznaczona na wojsko. W praktyce oznaczało to, że szlachta miała płacić podatek w wysokości dziesięć procent swoich dochodów, a duchowieństwo dwadzieścia procent.
Nie udało się zebrać funduszy w wystarczający sposób. Szlachta, <laughs> najzwyczajniej w świecie, kantowała. Jakkolwiek udało się chociaż zebrać pieniądze na armię liczącą około pięćdziesięciu siedmiu tysięcy żołnierzy. Dla porównania w tym czasie taka Rosja miała około czterystu tysięcy żołnierzy. Jednak dzięki tym reformom tworzył się aparat urzędniczy. Ospale, ale jednak. Czyli coś, czego Rzeczpospolita naprawdę potrzebowała. Jakkolwiek twórcy tacy jak Ignacy Potocki, Hugo Kołłątaj czy biskup Adam Stanisław Krasiński poszli za daleko i wprowadzili Konstytucję trzeciego maja, która była, moim zdaniem, zbyt radykalnym owocem myśli oświeceniowej, jak na polskie warunki. Trochę za daleko jej było do ostrożniejszych reform Sejmu Wielkiego, które jakkolwiek były reformatorskie, ale jednak wciąż często w duchu sarmackiej myśli politycznej, bez radykalnych posunięć jak trójpodział władzy. I tutaj mamy stop. Zastanówmy się, co by się stało, gdyby do uchwalenia Konstytucji trzeciego maja nie doszło. Obóz reformatorski wstrzymuje się z wprowadzeniem radykalnej jak na te realia konstytucji. Obóz hetmański, czyli ten prorosyjski, nie dostaje pretekstu do zwołania Konfederacji Targowickiej i nie zwraca się o pomoc do Rosji. Taka ciekawostka, o której warto pamiętać, że samo uchwalenie konstytucji miało znamiona zamachu stanu, no ale mniejsza o to. Podsumowując, jeżeli do uchwalenia konstytucji nie dochodzi, nie ma Konfederacji Targowickiej i nie ma wojny w obronie konstytucji w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim. Oczywiście, po zwycięskiej wojnie Rosja znowu chciałaby swój protektorat przycisnąć butem. Zapewne wróciłyby większej ilości wojska rosyjskie, Polska wycofałaby się z sojuszu z Prusami z roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego, bo to i tak był nic nie warty, jak się przekonaliśmy w naszej linii czasowej. Zapewne wróciłaby Rada Nieustająca. Myślę, że jednak, że pewne postanowienia Sejmu Wielkiego pozostałyby w mocy, w szczególności te do-, dotyczące administracji i praw mieszczan. Nie wydaje mi się, żeby zlikwidowano czy zmniejszono wojsko Rzeczpospolitej. Rada Nieustająca mogłaby uznać, że i tak kraj nie jest zagrożeniem dla Rosji, a Rosja jako obrońca praw kardynalnych wróciła i będzie stać na straży złotej wolności, a zwiększono wojsko do marnych pięćdziesięciu siedmiu tysięcy nie niesie zagrożenia dla państwa carów.
Teraz wystarczyłoby, żeby elity Rzeczpospolitej z obozu reformatorskiego się nie wychylały, przełknęły powrót Rosji do Polski i cofnięcie części reform Sejmu Wielkiego i czekały, czekały na lepszą sytuację międzynarodową, a nawet na bardziej sprzyjającą sytuację w samej Rosji. Oczywiście byłoby to trudne, bo Sejm Wielki rozpalił nadzieję, ale może echa klęsk koalicji francuskiej mogłyby utwierdzić polskie elity, że trzeba czekać na okazję przyjścia Francji do Polski. No ale mądrością rządzących nie jest robienie wszystkiego na rympał, a szukanie okazji. Lepsza koniunktura. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym szóstym umiera Katarzyna Wielka, caryca Rosji, a na tron wchodzi jej syn Paweł pierwszy, który jest zupełnie innego charakteru. Starczy powiedzieć, że w naszej linii czasowej to on wypuścił Kościuszkę wraz z tysiącami innych uczestników insurekcji kościuszkowskiej. Wyobraźmy sobie, że Paweł pierwszy jest na tronie, a Rzeczpospolita wciąż istnieje w granicach drugiego rozbioru. W takich warunkach możliwe są dalsze reformy państwa, wciąż ostrożne, ale jednak można byłoby wtedy dalej powiększać armię, czy domagać się ograniczenia władzy nieustającej lub nawet, nawet jej likwidacji. Car Paweł pierwszy był zdecydowanie władcą bardziej oświeconym i sprzyjającym Polsce bardziej. Warto tutaj zaznaczyć, że jego działania w samej Rosji były postępowe, na przykład poprzez wydanie manifestu zmniejszającego pańszczyznę. Był to władca nielubiany jednak przez arystokrację rosyjską, za co zresztą zapłacił życiem. Został uduszony przez kapitana Jakowa Skariatina w roku tysiąc osiemset pierwszym, po tym jak odmówił abdykacji na rzecz syna Aleksandra pierwszego. Również sytuacja międzynarodowa zaczyna coraz bardziej sprzyjać Rzeczpospolitej obojga narodów. Kolejne koalicje antyfrancuskie w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem oraz tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset jeden kończą się przegraną państw zaborczych. Możliwe, że Polska uczestniczyłaby w tych wojnie po stronie koalicji antyfrancuskiej jako protektorat Rosji. Jakkolwiek powoli mogłoby dochodzić do elit francuskich, że Polskę można przeciągnąć na swoją stronę. Możliwe więc, że Polska mogłaby podczas drugiego, a najpewniej podczas trzeciej koalicji antyfrancuskiej przejść na stronę Francji, a później Cesarstwa Francuskiego i być ważnym sojusznikiem Napoleona w Europie Środkowej i Wschodniej.
Przyjmijmy więc, że Rzeczpospolita przechodzi na stronę Francji w okresie trzeciej koalicji antyfrancuskiej i walnie przyczynia się do jeszcze większego zwycięstwa Napoleona. Byłby to też świetny moment na uchwalenie Konstytucji trzeciego maja i ostateczne zerwanie więzi z Rosją. Dochodzi po ogłoszeniu konstytucji do unifikacji kraju w jeden organizm państwowy. Podział na koronę oraz Wielkie Księstwo Litewskie przestaje funkcjonować. Tworzy się nowe państwo, unitarna Rzeczpospolita Polska. Interwencja Rosji pewnie by się odbyła, ale zakończyłaby się klęską dla Rosji. Dalsze reformy państwa prowadzone za czasów Pawła pierwszego doprowadziłyby do tego, że naprzeciwko Rosji nie stanęłoby pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, a zapewne sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu tysięcy. Do tego doszłoby wsparcie samego Napoleona. Rzeczpospolita odzyskuje ziemię z pierwszego rozbioru po pokonanej Austrii i Prusach, co znacząco wzmacnia kraj. Ale przyjmijmy, że bez rosyjskiej części pierwszego zaboru. Wprowadzony zostaje kodeks napoleoński, tak jak w naszej linii czasowej, w Księstwie Warszawskim. Oczywiście nie bez oporów ziemiaństwa, jak to miało miejsce w naszej linii czasowej, ale jednak jako sojusznik Francji Polska prowadzi wojnę wraz z Francją i możliwe, że odzyskuje część Śląska lub zajmuje Prusy albo część Prus podczas kolejnych wojen koalicji antyfrancuskiej. Interwencja w Rosji w roku tysiąc osiemset dwunastym przynosi lepszy skutek i Rosja zostaje pokonana. Bazy zaopatrzeniowe dla wielkiej, dla wielkiej armii zostają przesunięte daleko na wschód w stosunku do tego, co było w naszej linii czasowej. Samo wyjście armii napoleońskiej zaczyna się z terenów Bramy Smoleńskiej. Możliwe, że druga armia koalicji antyrosyjskiej idzie z terenów polskich Inflant na Petersburg. Zostaje zajęty również Kijów przez wojska koalicji francuskiej. Rosjanie mogą oczywiście dążyć, tak jak w naszej linii czasowej, do wciągnięcia Napoleona dalej w głąb Rosji, co zapewne by się działo, patrząc na dążenie Napoleona do zwyciężania poprzez walną bitwę. Jakkolwiek Rosja też nie może cofnąć się za Ural. Dlaczego? <laughs> Dlatego, że car za Uralem musiałby szukać wsparcia, nie wiem, wśród reniferów. Syberia i rosyjski wschód, Daleki Wschód jest słabo zaludniony.
W naszych czasach, a w czasach przed koleją transsyberyjską jeszcze mniej tam ludzi mieszkało. Możliwe więc, że nawet gdyby Napoleon uganiał się za wojskami Aleksandra Pierwszego nad Wołgą, to Petersburg, Moskwa i Smoleńsk, Kijów i tereny wokół byłyby w rękach koalicji. Rosja byłaby znacząco osłabiona, a możliwe, żeby udało się przekonać Napoleona, że drogą do przymuszenia Rosji jest jej rozczłonkowanie przez utworzenie państwa zaporowskiego na Zadnieprzu ze stolicą w Kijowie, przejęcia Bramy Smoleńskiej, Inflant przez Polskę. Polacy wiedzieli też lepiej, że drogą do osłabienia cara jest dogadanie się z lokalną rosyjską arystokracją i zapewnienie jej przywilejów, kiedy car ucieka za Wołgę. W razie potrzeby do koalicji mogłaby się również przyłączyć Turcja i zająć się Rosją na Kaukazie. W końcu Aleksander Pierwszy by się ugiął. Mógłby sobie zdawać sprawę, że, że jeżeli w rękach koalicji jest Moskwa i Petersburg, to co powstrzymuje koalicję przed jego detronizacją i powołaniem nowego cara? Przyjmijmy więc, że Rosja ponosi klęskę w tej wojnie. Polska wciela do swoich granic tereny utracone na rzecz Rosji podczas pierwszego rozbioru. Morze, Inflanty i ziemię smoleńską, choć pewnie Napoleon dążyłby do tego, żeby ewentualne nabytki terytorialne dla Polski byłyby jak najmniejsze. Jego celem jest wszakże przymuszenie Rosji do bycia częścią blokady kontynentalnej. Mimo tego zwycięstwa nie oznacza to, że dominacja Francji trwa cały dziewiętnasty wiek. Myślę, że w takim scenariuszu kończy się ona wraz ze śmiercią Napoleona, a może i trochę wcześniej. Napoleońska blokada gospodarcza zaczynała gospodarkę europejską. Władcami mórz przecież byli wciąż Brytyjczycy. Dominacja Francji nad całym kontynentem byłaby nie do utrzymania, nawet ze wsparciem Polski w granicach przedrozbiorowych. W samej Rzeczpospolitej działałaby prężnie dyplomacja brytyjska, próbując przekonać Polskę do swoich racji, do zmiany strony. Tworzyłby się zapewne, tworzyłoby się zapewne stronnictwo proangielskie, probrytyjskie. Koniec epoki napoleońskiej. Nowy Kongres Wiedeński. Dajmy na to, że ład napoleoński wali się dziesięć piętnaście lat później i mamy nowy Kongres Wiedeński, na którym Rzeczpospolita byłaby jednym z rozgrywających, a nie rozgrywanym. Stronnictwo probrytyjskie zwyciężyłoby w końcu w obliczu rosnących problemów z blokadą kontynentalną i Polska zdradziłaby Francję prędzej czy później. Kto wie, czy nie powstałoby we Francji jakieś takie powiedzenie o zdradzieckich Polakach, którzy po tylu latach trwania przy boku Francji wbijają jej nóż w plecy w momencie, gdy ta słabnie. Wracając do nowego Kongresu Wiedeńskiego w alternatywnej historii. W tym nowym układzie sił widzę większy sojusz między Rzeczpospolitą a Habsburgami przeciwko coraz to silniejszym Prusom. Gwarantem nowego ładu oczywiście poniekąd byłaby Wielka Brytania, która w razie zbyt dużych zakusów, na przykład Rosji, która by chciała urosnąć kosztem Rzeczpospolitej, zrobiłaby jej wojnę krymską, <laughs> ale nad Bałtykiem. Sama Rosja dostałaby zapewne pewne rekompensaty za wsparcie Wielkiej Brytanii w walce z Napoleonem, jak na przykład Finlandia. Sporo kłótni byłoby zapewne o Inflanty między Polską a państwem carów. Rosja potrzebuje niezamarzającego portu w Rydze, a ze strony polskiej dyplomacji jest chęć niedopuszczenia Rosji do szerszego dostępu do Bałtyku. Podsumowując, załóżmy więc, że koniec lat dwudziestych dziewiętnastego wieku to demontaż Europy napoleońskiej, a Rzeczpospolita zachowuje swoje granice przedrozbiorowe. Możliwe, że byłaby zmuszona do oddania Prus Książęcych w ręce Królestwa Prus z powrotem w całości albo w części. Podobnie ze wspomnianymi Inflantami, one zapewne też wróciłyby do Rosji. Może jednak udałoby się zachować część Śląska w ramach równowagi sił między Austrią a Prusami. Prusy, tak jak w naszej linii czasowej, dostają znaczące tereny Nadrenii. To już koniec, drodzy widzowie. Zapraszam do oglądania innych filmów, do komentowania, do subskrybowania, do dania lajka. Cześć, pa!